Siemano, dziś wam pokażę, jak zrobić intro na YouTube. Potrzebuję dwa programy. CapCut, którego sobie zainstaluję CapCuta. Nie wiem, czego mam. Instaluję i, zainst- i musimy jeszcze,
I to klamią.
jeszcze zainstalować Canvę i tam utworzyć nowe konto. Dajemy CapCuta. To sobie mój develop. Q R kod niepotrzebny. No dobra. Nie. Jakby co rodzice to nie wiem, jakby co oglądali moi rodzice, to nie się nie dziwią, że ja to grałem, bo to, bo to mój stary tablet. Warto wiedzieć. Dobra. Chyba nic. Dobra, nigdy nie grałem w ten Snake Clash. Ej, pana to człowiek. <laughs> Zabawna aplikacja. Na miniaturka wygląda skakująco. Człowiek bierze do telefonu, kot robi. Nam się instaluje CapCut, to robimy teraz te nasze wideo. O Jezus, znikają jabłki, dobra. I sobie niepotrzebne nie jest nam ten Tomek i Kasia, bo to intro dla małych kidosów, który, które oglądają filmy na YouTube. Canva automatycznie zapisuje twoje projekty. Myślę, że co sekundę i tam jak i tam musisz się tak, żebyś mógł cokolwiek zrobić. Ale więc tak. Nasze intro będzie trwało. O Jezu Chryste, co tu się stanęło? No i będzie trwało. Jezus. dziesięć sekund. Idealnie dziesięć sekund. Jedną milisekundę to nie, nie, nie bardzo. Dajemy sobie taki kolor biały. Lub możemy sobie dla lepszego efektu możemy sobie dać szary.
Tutaj mam swoje stare z miniaturek, jak widzicie. Fy.
W kieszeni znaleziono D N A i jakiegoś niezidentyfikowanego mężczyzny.
Można sobie dać przykład
A więc to nie mogła być
S R user user icon
kieszeni nie też
sobie damy.
Śledczy liczyli jednak na to, że
Ale żeby to tak wyglądało, możecie tu dać swoje logo kanału. Ja na tym sobie dałem nasze i dajemy sobie nazwę kanału i tutaj na tym podtytule dajemy nazwę kanału na YouTubie.
wynik wyszukiwania był dużym rozczarowaniem.
Ja sobie daję K O T L E T
Nie figurował w systemie.
P L. Możemy też sobie robić intro dla Wojana, jakby ktoś chciał.
D N A znalezione nie zostało rozpoznane przez system Kotis.
Dajmy sobie to na środku.
Dopiero dwa lata później. To było jak całkiem świeża sprawa.
Dajemy sobie to. I teraz takie paski, żeby sobie... O nie, jednak sobie to. Ja widziałem na YouTube Shortach, że ktoś mnie wyzywał od kidosów. Ja mówię, ten kto mnie wyzywa od kidosów, to jest wielką kupą i, i wielką dupą. Bo ja nie lubię, jak ktoś mnie wyzywa. To jest przezwisko, który by każdy nie chciał, żeby by był przezwany. No i na Snapchacie, gdy miałem Snapchata, to, to tam nie, to tam było takie coś. Mam helki rości, mam paznokcie, a wy nie. I tam i słuchałem się komentarzy, bo tam pisali, że e, niech ona jest sama kidosem i, i tam był taki komentarz, kto się przezywa, ten się tak sam nazywa. O Jezu. I dobrze się mówi. Kto się przezywa, ten się tak sam nazywa. Jeszcze jest taki jeden film, co mówi prawdę, że co jest złego w byciu kidosem i na przykład ktoś mówi, że gra Fortnite'a, nie ogarnia streama. Fortnite jest dla każdego. Każdy gra co zechce.
Ja jestem dobry w Fortnite'a przecież. Ja, ja na takiej mapie Red versus Blue. Mam dużo fragów. Jeżeli chodzi, że ja gram na Xboxie, to jestem dobrym pro playerem. Ale czemu wyzywać od kidosów? To jest złe. Dobra, ale powracamy na robienie nie, intra.
Cukier powoduje zmarszczki? I co z tego? Nowość Nivea podwójnie aktywne serum z koenzymem Q dziesięć i przełomowym glykostop, który blokuje glikację, redukuje i zapobiega
I tam jest taki jeden kanał.
Nivea Q dziesięć podwójnie
Robert Roblox.
dla cztery razy działania
I jak on kiedyś nagrywał film, to był taki dureń, co napisał w sekcji komentarzy, że... A on myślał, że już go nie ma i nie żył. A jak on jeszcze żył, to mu się zrobiło smutno. Trzeba szanować kogoś życie, a nie, że kogoś goś chcemy zabić. Przecież zabijanie to jest złe. I, i ten koleś myślał, że on już nie będzie żył.
Dlaczego wybieram
Dajcie ludzie komuś żyć.
świeże pranie? Nowa Vileda Sunrise. Jedyna suszarka.
Nawet mi Golden Polska nie daje żyć, bo jeszcze nagrywa filmy z moich komentarzy, że tam był komentarz, gdzie mówiłem mu, że F NAF to horror dla dzieci. Ci. To naprawdę horror jest. Jest. Mam sobie tutaj... O Jezus! No nie! Nie!
Jak cała prawda.
Sorry, ale mnie się jakieś tutaj głupoty włączają. Nie, nie chcę tego A I tackle. Kiedyś tego będę używał. No Jezu, nie pokazuj mi tego!
Mogę poznać miłość życia.
Znowu. No Jezus! Dobra, jednak sobie nie dam tak, żeby to się... Dobra, niech będzie. No dobra, niech będzie takie, tylko że mi te durne okienko mnie denerwuje całe życie.
Trzy lata po zabójstwie Boba Alvaro śledczy otrzymali informację, która tchniła w sprawie nowe życie.
Nasz detektyw dostał powiadomienie, że do bazy Police wprowadzono profil D N A odpowiadający temu, który stanowił przedmiot wyszukiwania.
Dobra.
To nazwisko w ogóle nie pojawiało się w dokumentach. D N A pochodziło od Paula White'a.
Przenieś na sam tył.
Kim był Paul White?
Teraz to duplikujemy.
Okazało się, że odsiadywał wyrok za fałszerstwo.
Jeszcze jedno, widzowie.
Miał niezłą kartotekę.
Jak, jak zobaczycie, że ktoś mnie na przykład hejtuje, nie na YouTube, to to po prostu zgłoście mi, napiszcie mi, mi w komentarzu pod najnowszym filmem, że ktoś mnie hejtuje.
Aresztowano go za włamanie i fałszerstwo. Zaczęło się wielu jeszcze nastolatkiem. Dopiero po ostatnim aresztowaniu D N A Paula został wprowadzony do bazy danych. Śledczy postanowił znaleźć coś, co mogło łączyć White'a.
Ja to zgłoszę. Ja jeszcze zgłoszę na policję.
Uwagę śledczego zwróciła jedna z ostatnich spraw, w której Paul był zamieszany.
Bo przecież nie wolno hejtować.
White popełnił przestępstwo drogowe.
To, to jest całkowita prawda.
Został natychmiast aresztowany.
Hejt to jest bardzo zła rzecz.
W momencie aresztowania White i jego partnera jechali Fordem Focusem.
Najbardziej zła. Mamy tu na przykład tutaj, jak chcemy sobie dać animację, to nie.
Bardzo podobnym do tego, który znaleziono od sąsiadującej Struktury Bob.
Dajmy sobie stwórz animację, przeciągniemy, żeby stworzyć własną animację.
To był właśnie ten szczegół, którego policja szukała przez trzy lata.
Dajemy sobie takie coś jak impert.
Aresztowaliśmy ich obu. Jechali Fordem Focusem.
Sobie. No jednak będzie
Cleo Harris miał czystą kartotekę.
impert, wyrażenie,
Śledczy nie wiedzieli, czy podejrzewają zabójstwo.
fikołek. Nie, nie.
Ale Paul White był ich głównym podejrzanym. Czy Bob został pobrany na klubie
Możemy sobie dać takie albo oddech, albo mocne wejście.
A może oprawca i ofiara się znają? Znaleźli w nich coś, co
Albo impert. Ja bardzo lubię impert. Dajmy sobie tu obrót,
Żona Paula potwierdziła Boba swój samochód.
pluskowanie.
Paul wiedział z doświadczenia, że Bob chętnie przyjmuje
Nie? I będzie to wyglądać tak.
ślady D N A i nagranie z kamery stanowiło
A może wyglądać fajnie,
oskarżenia ich o zabójstwo.
ale jeszcze coś dodajmy, bo to nie koniec.
Złożyć Paulowi
Ja w ogóle mam takiego kolegę, Kuba Gry.
Liczyli na to, że podejrzany się przyzna.
Jak, do, jak usłyszałam jego słownictwo, to myślę, że chciałbym mu powiedzieć, żeby no nie mówił brzydkich słów, bo ostatnio jak oglądałem jego live'a, to tam, to tam jak i, test, i na testowej maszynie Windows, gdy się mu Windows zaciął, to, powie, to napisał w, na czacie na live'ie, gdzie mógł każdy to widzieć, że było napisane, że przekleństwo na k i dopisał jeszcze do tego Windows mi się zaciął.
On nie potrafił wyjaśnić. Nie ma mowy.
Jak to był po prostu Windows na maszynie wirtualnej. I myślę, że mi się to nie powtórzy z moim koleżką. Ja bym go tak prosił, a on o ku, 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 ku. Sobie tu i ja mogę sobie dać tam green screena. Jak ktoś sobie skopiuje te wideo, to może dam sobie dać na przykład Pedro, te Pedro, Pedro, Pedro. Ale to jeszcze do tego, że to będzie green screen.
Wiedzieliśmy, że mamy sprawcę.
Ale będzie taki fajny kolor nawiązywany do paliona, ale nie palionie teraz. My teraz... O! I zobaczcie, można uzyskać taki efekt bardzo fajny. I to będzie wszystko wyglądało tak.
Jego obwinia, White zaczął mówić. Więzi się wpakowała.
Bardzo fajne. Ne? I możemy teraz sobie to zuploadować. Zobacz sobie, klikamy pobierz. Jakoś M P cztery. M P cztery to najlepsze. Przygotowywanie projektu. Tutaj doskonały i tutaj przedoskonały projekt. To taki, w którym wyeliminowano wszystkie niepotrzebne szczegóły. Minchdytran. Aby mieć pewność, że projekt zostanie pobrany, nie zamykaj aplikacji. I musimy troszeczkę tu poczekać. Ja za chwilę wrócę do Was.
I musimy zainstalować YouCut lub CapCuta. Dajemy nowy projekt. Tam dajemy nasze intro. Ja tutaj sobie nie, zły przycisk dałem. I tutaj dajemy nasz element pierwszy. Przy tutaj i dajmy sobie film. Na przykład mój ten poprzedni, że nie wolno instalować podróbek Minecrafta. I to tak się prezentuje. I fajnie wygląda nasze intro. Intro i myślę, że jak to uzbiera piętnaście wyświetleń, jak to uzbiera piętnaście wyświetleń, to nagrywam drugą część.
Siemano! Pobrałem sobie darmowe.
Jak zrobić dobrą miniaturę na YouTube w Canvie. Wie. Więc pa!